Zanim opowiem wam tę historię, którą niewielu odważy się powtórzyć w świetle dziennym, skorzystajcie z okazji i zasubskrybujcie nasz kanał. Wskrzeszamy tu najstarsze mity, interpretujemy zapomniane symbole i przywracamy do życia legendy, które ukształtowały wyobraźnię naszych przodków. Kliknijcie tutaj, bo czeka was mnóstwo mocnych wrażeń i nie możecie tego przegapić. Legenda o Mokosz, bogini, która słyszy kobiety i zmarłych. Na długo przed pojawieniem się zamków, kościołów i miast, gdy świat składał się z gęstych lasów, błota, zimnych rzek i kamiennych ognisk, Słowianie z czcią i pewną trwogą szeptali imię Mokosz. Nie była odległą boginią, jak bogowie nieba. Mokosz żyła w ziemi, w niej, pod nią, zmieszane z korzeniami, błotem, starożytnymi kośćmi i nasionami, które śpią czekając na deszcz. Nazywano ją wilgotną matką i nie bez powodu. Wszystko, co potrzebowało wilgoci do życia w gleba, ciało kobiety, łono, mleko, plony, wszystko to należało do niej. Kobiety znały ją dobrze. Wiedziały, że nie muszą krzyczeć, żeby Mokosz usłyszała. To wystarczyło kropka czuć, to wystarczyło cierpieć w milczeniu, to wystarczyło krwawić, którego słuchała. Mówiono, że gdy kobieta została zdradzona, to bogini zbierała łzy, które spadały na lnianą tkaninę. Gdy matka traciła dziecko i chowała jego drobne ciało drżącymi rękami, to Mokosz przyjmowała stłumione krzyki i tuliła duszę dziecka. Gdy staruszka tkała w milczeniu, z zapadniętymi oczami i zniszczonymi dłońmi, każdy ściek był modlitwą, którą Mokosz rozumiała bez słów. Była strażniczką bielizna, pospolita, ale święta roślina. Z lnu wytwarzano przędzę, z przędzy tkaniny, a na tkaninie haftowano życie, śmierć i symbole przeznaczenia. Starożytne kobiety mawiały, jeśli chcesz porozmawiać z Mokoszem, nie używaj ustęp. Użyj igły. Ale Mokosz też słuchał poleglinie chwalebnych zmarłych z bohaterskich opowieści, ale zapomnianych. Tych, którzy zmarli bez pogrzebu. Tych, którzy odeszli, nie dotrzymując obietnic. Tych, którzy zanieśli swoje smutki na drugą stronę. Tych zebrała w swoich korzeniach. I czasami przemawiała w ich imieniu. W starosłowiańskiej ikonografii Mokosz przedstawiana jest jako kobieta o długich rękach, ubrana w haftowany len, ze stopami pokrytymi gliną i włosami rozłożonymi niczym korzenie. W niektórych wersjach trzyma wrzeciono i kłos pszenicy. W innych wokół jej ramion owinięty jest wąż, symbol ziemi, odrodzenia i tego, co porusza się pod widzialnym. Ale bądź ostrożny, Mokosz nie była tylko pociechą.
Była również sprawiedliwością. To ona żądała zapłaty za to, co zostało obiecane, a czego nie dotrzymano. To ona przeklinała pola tych, którzy porzucili swoje żony. To ona sprawiała, że mleko wysychało, gdy matka wyrzekła się dziecka. Dlatego starożytni wiedzieli, czcij Mokosza. Ofiaruj mu chleb, pościel, czystą wodę i szacunek. A przede wszystkim nigdy nie dzwoń do niej bez powodu. Bo jeśli Mokosz posłucha, przyjdzie. I nie zawsze delikatnie. Zapomniana wioska i pogrzebana tajemnica. W odległych zakątkach wschodnich krain, gdzie starożytne mapy rozpływają się we mgle, a ścieżki znikają między krzywymi drzewami, znajdowała się wioska o nazwie Dubrawka. Dziś nie znajdziesz jej w żadnych zapisach. Ale starsi, ci, którzy dorastali słuchając opowieści przy ognisku, przysięgają, że istniała. Dubrawka była mała, składała się z ciemnych, drewnianych domów krytych strzechą, otoczonych gęstym lasem, który zdawał się nigdy nie spać. Skrzypienie gałęzi na wietrze było tak nieustanne, że miejscowi mówili, że sam las oddycha. I może ja też tak uważałem. Życie tam było proste: żniwa, hodowla zwierząt, modlitwa. Ale za tą rutyną kryła się cisza. Dziwna cisza, jakby każdy coś wiedział i bał się to powiedzieć. W centrum wioski znajdowała się studnia. Stara, szeroka, z omszałymi kamieniami i wyrytymi znakami w rogach, symbolami, których nikt już nie potrafił rozszyfrować. Dzieciom nie wolno było bawić się w jej pobliżu. Nie chodziło tylko o strach przed wpadnięciem. Mówili, że w nocy dobrze wyszeptane imiona. To właśnie w tym miejscu się urodził chciałbym, dziewczynka o czujnych oczach i włosach ciemnych jak mokra ziemia. Wychowywana przez babcię, cichą i stanowczą kobietę o imieniu Baba Nadzieżda Mila dorastała słuchając starych opowieści, podczas gdy jej babcia przędła len i recytowała wiersze, aby odwrócić oczy pod ziemię. Ale gdy Mila zadawała zbyt wiele pytań, odpowiedź zawsze była ta sama. Są rzeczy, które powinny wiedzieć tylko martwe kobiety. Ale Mila nie zapomniała. Uważnie słuchała. Przyglądała się, jak wiejskie kobiety zawsze szyły w milczeniu w noce nowiu. Zauważyła haft z powtarzającymi się symbolami, spirale, węże, postać kobiety z wyciągniętymi ramionami i stopami zrośniętymi korzeniami. Nikt nie wyjaśnił, co to było. Ale ona wiedziała, to był symbol bogini. Z czasem przybyli kapłani. Zburzyli drewniane totemy, nazwali stare zwyczaje herezją i spalili wszystko, co wydawało się pogańskie. Dubrawka została zmuszona do nawrócenia.
Ale w kuchniach swoich domów, z zamkniętymi drzwiami, kobiety nadal zostawiały ofiary z chleba przy ziemi. Nadal szyły w tajemnicy. I nigdy, przenigdy nie szyły czarną nicią. Kiedy baba Nadzieżda zachorowała, zawołała Milę do swojego pokoju po raz ostatni. Nie pożegnała się. Po prostu wręczyła jej mała skrzynia, zamknięta czerwonym sznurem i pachnąca kamforą. Kiedy mnie już nie będzie, i tylko kiedy mnie już nie będzie, otwórz to. A jeśli otworzysz, nie zatrzymuj się w połowie. Co zaczyna się na Mokoszu, kończy się na Mokoszu. W noc stypy wiatr się zmienił. Drzewa przestały skrzypieć. Nie zaśpiewał ani jeden świerszcz. Studnia spowita była mgłą. A dzwon kościelny, który nigdy nie zawiódł, wgrał sam. Tej nocy Mila otworzyła skrzynię. A to, co znalazła w środku, zmieniło nie tylko jej życie, ale i losy całej wioski. Powstanie księgi lnianej i formuła rytuału. Kufer był zniszczony przez warunki atmosferyczne, ale nie naruszony. Był przewiązany pojedynczą, plecioną czerwoną liną w taką, która wygląda zwyczajnie, ale ma swoje przeznaczenie. Rozplatając ją, Mila poczuła dreszcz przebiegający jej po kręgosłupie. Jakby ktoś, albo coś, właśnie się obudził. W skrzyni znajdowały się trzy rzeczy. Po pierwsze, surowe płótno lniane, starannie złożony, popłamiony czymś ciemnym na brzegach. W centrum, wyszyty czerwoną nicią, znajdował się symbol kobiety z otwartymi ramionami, korzeniami wyrastającymi ze stóp i spirałami zamiast oczu. Nie był to ozdobny haft. To był zwany. Po drugie, siwe włosy, długi i opleciony małą kością zwierzęcą. Talizman, ewidentnie. Jakaś forma ochrony, a może ofiara pozostawiona przez samą babę Nadzieżdę. Mila rozpoznała ten zapach. To był ten sam, który zawsze czuła, gdy babcia szyła przy zamkniętych oknach. I wreszcie na dnie kufra, owiniętego większą ilością płótna, znajdowało się książka. Ale to nie była książka taka jak każda inna. Jej okładka nie była zrobiona ze skóry ani drewna. Była zrobiona z samego ręcznie tkanego lnu, z wyraźnymi liniami, pożółkłymi od upływu czasu i szwami tak cienkimi, że wyglądały, jakby zostały wykonane palcami, których już nie ma. Nie było tytułu. Tylko jeden znak na okładce, ten sam symbol bogini. Kiedy Mila ją otworzyła, strony były zapełnione płynnym, pochyłym pismem ciemnym atramentem. Językiem był starosłowiański matriarchów, trudny, ale nie wymarły. A Mila, wychowana przez babę Nadzieżdę, rozumiała wystarczająco dużo, by zrozumieć. Opisano kompletny rytuał przywołania. Bezpośrednie wezwanie Mokosz. Nie była to prosta prośba, jaką zanosi się do bogów w kościołach. To była spotkanie ze wszystkimi instrukcjami, składnikami, symbolami, czasem i, co najważniejsze, warunki.
Czytała cicho, czując, jak jej serce wali. Kiedy księżyc gaśnie i ziemia jest mokra, a macica domaga się więcej, niż może zrodzić. Otwórz korzeń swego bólu i nazwij go prawdziwym imieniem. Mokosz przyjdzie. Ale przyjdzie z tym, co twoje. I weźmie wszystko, co konieczne, żeby to zwrócić. Rytuał wymagał spełnienia czterech warunków. Krew kobieca, zrzucić dobrowolnie. Ziemia pobrana z grobu najstarszej kobiety w jej rodzie. Woda z rzeki, która nigdy nie wyschła, zebrana o zmierzchu. Absolutna cisza od początku rytuału do zapiania pierwszego koguta. Dodatkowo należało wyszyć na ziemi okrąg czerwoną nicią. Wewnątrz niego należało narysować symbol bogini ziemią i krwią. Ofiara, cokolwiek przywoływacz najbardziej pragnął dać lub otrzymać, musiała zostać pozostawiona w środku kręgu, owinięta w surowy len. Ale było ostrzeżenie. Ostrzeżenie napisane ciemniejszymi, niemal szorstkimi liniami, jakby ktoś wahał się je zapisać. Jeśli Mokosz przyjdzie, nie proś o nic. Ona daje, ale wyrywa z korzeniami. A nie każdy korzeń jest gotowy, by go odsłonić. Mila powoli zamknęła książkę, drżącymi rękami. Wiedziała, co to oznacza. Wiedział, co jego babcia miała na myśli mówiąc, nie zatrzymuj się w połowie drogi. Wiedziałem, jak ciężki jest kontakt z boginią, która słuchać zmarłych. I teraz wiedziałem dokładnie, jak to zrobić. Czarny księżyc i inwokacja wykonana krwią i ziemią. Mila nie podjęła decyzji od razu. Przez całe dnie zostawiała książkę na stole, przykrytą obrusem. Nie mogłam jej dotknąć, nie czując, jak w domu robi się coraz zimniej. Wiatr ucichł. Szczury zniknęły. Lustra zaparowały, nawet bez pary. Ale ona też nie mogła zapomnieć. To, co obiecywał rytuał, było czymś więcej niż tylko ciekawością. To było mieć nadzieję. Przez lata Mila nosiła w sobie ciężar pustego łona. Próbowała kuracji, herbatek i modlitw. Nic w niej nie wyrosło. Żadne ziarno nie zapuściło korzeni. Kiedy więc nadszedł kolejny nów księżyca w tak zwany czarny księżyc, gdy całe niebo zdawało się wstrzymywać oddech, Mila dokonała wyboru. Nie powiedziała nikomu. Ani starszym kobietom. Ani cieniom na polu. Wzięła łopatę i gdy zapadł zmierzch, poszła do grób Baby Nadzieżdy, w rogu starego wiejskiego cmentarza. Krzyż był już krzywy. Ziemia była jeszcze świeża. Tam, gołymi rękami, wykopała garść wilgotnej ziemi i schowała ją w haftowanej chusteczce. W drodze powrotnej minął rzekę Dług, najstarszego w regionie. Wszyscy mówili, że nigdy nie wyschło ani w najsurowsze lato, ani w najsroższą zimę. Woda była ciemna, ale czysta. Mila uklękła i nabrała słoik, zamykając go woskiem pszczelim, zgodnie z instrukcją w książce. Kiedy wrócił do domu, zamknął wszystko. Zdmuchnął świeczki.
Narysował obrazek na podłodze w salonie. Okrąg z czerwoną linią, używając igły i młotka, aby przymocować go do podłogi. Wewnątrz koła nakreślił symbol mokoszy mieszanką ziemi grobowej i krwi z własnej dłoni, którą nacięła kuchennym nożem, czyste, małe cięcie, ale wystarczające, by je zaznaczyć. Na koniec umieścił mała lniana lalka, haftowaną czerwoną nicią i owiniętą w dziecięcy szal, w centrum koła. Oto, co oferowała, chęć generowania. Życie, dziecko, coś co w niej wyrośnie i przestanie być puste. A potem ona pozostał cichy. Nie chodziło tylko o milczenie jej ustęp. To była całkowita cisza. Żadnej myśli, żadnego ruchu. Jej wzrok wpatrywał się w ciemność pokoju. Serce próbowało bić powoli. Oddychała, jakby jej własny oddech był błędem. Czas mijał. Nic się nie stało. Więcej czasu. Do domu wiał dziwny wiatr. Bez otwartych okien płomienie w kominku nagle zgasły. Linia na podłodze zaczął rosnąć, jakby coś pod spodem ciągnęło. A potem zapach nadszedł. Silny, wilgotny zapach, który mieszał się mokra ziemia, kwaśne mleko i żelazo zapach, którego nie zapomnisz. Drewno podłogi zaskrzypiało. Symbol zaczął się świecić słabo, jak żar. I z najciemniejszego cienia w kącie pokoju pojawiła się. Mokosz nie wszedł. Ona se formu, jakby wyrastała z ziemi, z korzeniami, o skórze ciemnej jak glina, długich włosach oplecionych liśćmi i zapadniętych oczach, które nie odbijały światła. Okryta była lnianym płaszczem, który zdawał się pulsować, jakby utkany z żywego ciała. Mówiła cichym głosem, ale zdawało się, że jego głos wydobywa się z głębi jej kości. Córko linii, córko ciszy, wezwałaś mnie z bólem. Mów. Mila drżąc, uklękła poza kręgiem. Chcę generować. To wszystko. Nie chcę już pustki. Bogini poruszała się powoli, jakby się nie spieszyła. Dotknęła lalki w środku kręgu. Potem spojrzała Mili prosto w oczy. Kto, co rośnie w środku, rośnie również na zewnątrz. Pamiętaj o tym. A potem dotknął jej brzucha. To była tylko chwila. Ale Mila krzyknęła. Jakby tysiąc igieł przeszyło ją na wylot. Ból był szybki i dotkliwy. Kiedy otworzyła oczy, Mokosz, już go tam nie było. Ale symbol na ziemi nadal płonął, a lniana lalka zniknęła. Na zewnątrz zapiał kogut, przed czasem. I cisza dobiegła końca. Zjawa, kiedy Mokosz wkracza do świata żywych. Następnego ranka Mila obudziła się leżąc na podłodze w salonie, z zimnym ciałem pokrytym brudem, z palcami wciąż pokrytymi zaschniętą krwią. Dom był inny. Nie pusty, zawsze było puste, ale załadowany. Jakby były coś innego w środku. Coś, co nie oddychało, ale patrzyło. Krąg wyszyty czerwoną nicią zniknął.
Całkowicie zniknął. Jakby nigdy nie istniał. Ale tam, gdzie nakreślono symbol Mokosz, drewno było poczerniałe, popękane w środku, z małym pączkiem mchu rosnącym między pęknięciami. A Mila wiedziała, rytuał zadziałało. W kolejnych dniach pojawiły się znaki, małe, ale niemożliwe do zignorowania. Jedzenie, które kiedyś przyprawiało go o mdłości, teraz połykał z wilczym głodem. Zapach chleba, mokrej ziemi, palonego drewna, wszystko wydawało się intensywniejsze, bardziej wyraziste. A potem, niczym fala, brzuch spuchł. Ale nie w zwykły sposób. Nie powoli, miesiąc po miesiącu. W dwa tygodnie Mila już schylała się do chodzenia. Kobiety z wioski zaczęły szeptać, to czary. To coś z podziemia. To duch staruszki, który powrócił. Mila nie odpowiedziała. Nie mogła. Wiedziała, że Mokosz dotknął, że ta ciąża nie była taka jak poprzednie. Czuła w sobie coś innego. Coś cichego, ale uważne. W noce nowiu w pokoju robiło się chłodno. Nawet latem. Lustra zaparowywały, a cienie na ścianach się wydłużały. I co najdziwniejsze, dziecko się nie poruszyło. Nigdy. Żadnych kopnięć, żadnego ruchu. Nic. Ale jej brzuch rósł. A w ciche noce, gdy Mila przycisnęła ucho do własnego brzucha, słyszałem coś. Kropka, brak uderzeń. Brak oddechu. Ale szepty. Jakby starożytne głosy szeptały historie, których nikt już nie pamiętał. A potem nastąpił poród. Był burzliwy poranek. Błyskawice błyskały bez grzmotów. Deszcz zdawał się padać w górę. Żadna położna nie chciała zająć się Milą. Drzwi pozostały zamknięte. Wioska milczała. A ona urodziła kropka sam, w tym samym miejscu, w którym stanął Mokosz. Dziecko urodziło się w ciszy. Bez płaczu. Bez łez. Bez powietrza. Ale żywe. Jego oczy były ciemne jak mokra ziemia, a włosy czarne i cienkie jak pajęczyna. Chłopiec spojrzał prosto na Milę, gdy tylko wyszedł z łona matki. I przez chwilę była pewna, że on już wiedział, kim ona jest. I kim ona jest. Owinęła go w białe płótno i trzymała na kolanach. Nie było radości. Nie było strachu. Był tylko dziwna pewność, że coś zostało zrobione. Kropka, i coś się zaczęło. Tej samej nocy studnia w centrum wioski wylała, ale nie wodą. Kropka, ciemne błoto. A w najbliższych uprawach kwiaty zaczęły więdnąć bez powodu. Kropka, zwierzęta stały się niespokojne. Psy szczekały na wiatr. I nikt nie mógł spać. Mila nadała swemu synowi imię, którego nikt inny nie odważył się użyć, Welimir. Ten, który przynosi wielki pokój.
Ale pokój nigdy nie nadszedł. Cena, którą trzeba było zapłacić, klątwa, której nikt się nie spodziewał. Przez pierwsze kilka dni Mila wierzyła, albo próbowała wierzyć, że wszystko jest w porządku. Welimir nie płakał, nie domagał się mleka, nie budził się w nocy. Ale też nie uśmiechał się, nie paplał, nie patrzył na motyle ani na światło słoneczne. On po prostu zauważony. Leżał w łóżeczku z otwartymi oczami godzinami, bez mrugnięcia. Czasami wpatrywał się w ciemny kąt domu, jakby widział coś, czego nikt inny nie widział. I zawsze był to ten sam kąt, dokładnie tam, gdzie na ziemi uformował się Mokosz. Z czasem Mila zaczęła zauważać zmiany poza domem. Kwiaty w ogrodzie zwiędły z chwili na chwilę, kury sąsiada zniosły jajka bez żółtek. Owce zaczęły chodzić w kółko, jakby kierowane jakąś niewidzialną siłą. Kobiety z wioski, jedna po drugiej, zaczęły chorować. Najpierw pojawiły się złe sny. Wszystkie śniły o czerwone linie zwężające się wokół szyi, z korzeniami wychodzącymi z ust, bez twarzy dzieci leżące na mokrych szmatach. Potem pojawiły się objawy: krwawienie, gorączka, majączenie. Żadne lekarstwo nie pomogło. A mężczyźni, mężczyźni zaczęli zobaczyć Milę ze strachem. Prawdziwy strach. Instynktowny. Jak ktoś, kto patrzy na kobietę i dostrzega w niej coś prastarego, nieludzki. Jeden z nich, Drwal, powiedział nawet: to dziecko ma zapach ziemi po pochówku. Mila próbowała to ignorować. Starała się kochać syna jak każda matka. Ale ona też kiedy Welimir jej dotknął, jej skóra była zimna. Kiedy spał, dom wypełniał się szeptami, głosami dochodzącymi ze szczelin w podłogach, z głębi studni, z miejsc, gdzie czas nie ma wstępu. Wieś zaczęła podupadać. Studnia wyschła. Rzeka zmieniła bieg. Pszenica narodziła się w ciemnym, niejadalnym kolorze. A potem pojawiła się stara Jelena, u jedyna ze starszych, która wciąż pamiętała stare imiona, stare szyldy. Zapukała do drzwi Mili w pochmurne popołudnie, z zapadniętymi oczami i ochrypłym głosem. Prosiłeś boginię. Zostałeś wysłuchany. Ale zapomniałeś, że Mokosz nie daje za darmo. Wszystko, co rośnie, rośnie na czymś, co gnije. Ten chłopak niesie to, co zostało wyrwane z ziemi. A ziemia chce to odzyskać. Wtedy Mila zrozumiała. Urodziła coś, co nie było zwykłym dzieckiem. To było nasiono zasiane przez boginię. Łącznik między światem żywych a światem korzeni. Nie był zły. Ale był też to nie było naturalne. A cena, to nie było tylko twoje. Cena ta była pobierana od całej wioski. Następnej nocy Mila przyśniła się babie Nadzieździe. Babcia siedziała przy studni i szyła. Ale pościel, którą miała na sobie, była skóra ludzka. Kropka i linia słojowanie. Spojrzała na Milę bez złości, bez miłości i powiedziała: albo przetniesz nić, albo ona zszyje cię ze wszystkim, co istnieje.
Kiedy Mila się obudziła, chłopiec siedział na podłodze. Samotnie. Bez pomocy. Po prostu siedział tam, wpatrując się w nią, jego oczy były nieruchome i puste. I uśmiechnięte. Po raz pierwszy. Dziedzictwo oznaczonego rodu, to, co pozostało po spotkaniu. Po tej nocy uśmiech, który to nie było dla dziecka, ale od czegoś, co rozumiało zbyt wiele o świecie. Mila wiedziała, że nie może dłużej czekać. Z Mokoszem się nie negocjuje. Nie ucieka się od czegoś, co zostało zasiane bólem i podlane krwią. Spojrzała na Welimira i przez ułamek sekundy zobaczyła coś, co niemal ją zaskoczyło. Miłość. Tak, kochała go. Mimo to. Mimo tego, kim był. Bo był kropka twój. Ale miłość w tym momencie nie wystarczyła, by ocalić to, co umierało wokół. Podjęła więc decyzję. Wieczorem włożyła lniany płaszcz ten sam, którego używała jej babcia do przędzenia w święta, i położyła chłopca w ramionach. Poszedł do centrum wioski, gdzie stara studnia czekał, teraz pokryty korzeniami wyrastającymi ze skał. Nie było już wody. Był ciemny. Wszyscy widzieli przechodzącą Milę. Nikt nie odważył się jej zatrzymać. Niektórzy płakali. Inni uklekli. Zatrzymała się przed studnią. Spojrzała w dół. Spojrzała na swojego syna. A potem powiedział stanowczym głosem. Mokosz, matko ziemi, pani lnu i łona, przyjmij z powrotem to, co wykiełkowało w twoim imieniu. Nie z żalu, ale z powodu braku równowagi. Wiatr ucichł. Niebo pociemniało, mimo że nie było chmur. I ziemia lekko się zatrzęsła, jakby westchnął. Mila mocno przytuliła Welimira. Potem uklękła na brzegu studni i upuszczony, z nim w ramionach. Nie było krzyku. Nie było żadnego wpływu. Tylko cisza. Kropka, ciężka cisza. Koniec. Następnego dnia ziemia znów paćniała próchnicą. Kwiaty zakwitły. Złe sny ustały. Żniwa znów zaczęły przynosić owoce. Mas Dubrawka już nigdy nie było takie samo. Wieś szybko się zestarzała. Rodziny wyjechały. Domy popadły w ruinę. Drzewa rosły krzywo na tym, co kiedyś było ścieżkami. Aż pewnego dnia nikt już tam nie mieszkał. Dziś do ruin zbliżają się tylko najodważniejsi myśliwi. A nawet ci nie zostawać po zachodzie słońca. Mówią, że w centrum starej wsi, tam gdzie kiedyś była studnia, rośnie ogromne drzewo, brzoza wyrastająca bezpośrednio z ciemnej szczeliny w ziemi. A na jednej z gałęzi, kołysząc się na wietrze, wisi kawałek haftowanego lnu z czerwoną linią. Każdy, kto podejdzie zbyt blisko, przysięga, że słyszy cichy, kobiecy głos szepcze. Wciąż słucham. Zawsze słucham. Bo to, co jest zasadzone Mokoszem, tak naprawdę nigdy nie umiera.